Zniszczyć mnie, Federację Fame M M A i pozwolić Cloutowi na zmonopolizowanie freak fightów. Zacznijmy od początku. trzeciego października Wardęga publikuje Pandora Gate. Później seria miniaturek, które zna cała Polska. Ale te historie już znacie. Odkryjmy pierwszą kartę Joker, która rzuci inne światło na Pandora Gate, bo afera miała drugie, mroczne dno. Posłuchajcie rozmowy Marcina Dubiela z głównym inwestorem Clout i jednocześnie menadżerem Lexy, Piotrem J. Rozmowa odbyła się tydzień przed wybuchem Pandora Gate.
Nie wiem, jak ktoś mógłby teraz coś wyciągać z naszych rozmów.
Marcinku, ja ci powiedziałem, żebyś uważał na to, co będzie w przyszłości, po tym, jak to się rozkręci, bo pamiętaj, że rozmów i ludzi będzie chciało rozmawiać dużo. My o tym wiedzieliśmy też wcześniej, o wielu rzeczach. Największą głupotę mogą, mogą popełnić osoby i między innymi z tych trzech osób, które tam wymienili, padło twoje nazwisko. My mogliśmy naprawdę odpowiedzieć Fejmowi z takiej dubeltówki, że tam by się naprawdę nie schowali pod stół i długo by pod niego nie weszli. Generalnie rzecz biorąc, to chyba tutaj najmniej chodzi o Stuarta.
Menadżer Lexy wiedział o wszystkim od dawna.
My o tym wiedzieliśmy też wcześniej, o wielu rzeczach.
dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, dokładnie dwa miesiące przed wybuchem Pandory, jeden z współwłaścicieli Fame otrzymał wiadomość od prawdziwego właściciela Clout M M A, Sławomira Bielskiego. Napisał on: Fajna gala, szkoda, że przewidujemy problemy. Pozdrawiamy serdecznie skarby, już niebawem, trzymajcie się.
No Boxdel, Boxdel to już jest jego koniec, to już jest kurwa the end, kurwa tego pana, <laughs> powiem ci szczerze, kurwa, jak ja to zobaczyłem, to mi kopara zjechała w dół.
Boxdel jest skończony. Bardzo to miłe, Piotrze. Skoro właściciel Clout wiedział, inwestor i menadżer Lexy też, to logicznym jest, że Lexy też powinna wiedzieć. Ale muszę wam to najpierw udowodnić, więc przekonajcie się o tym sami. Cofnijmy się do czasów po Pandorze. Kłamliwa Lexy siedem dni po Pandora Gate nagrywa swoje główne oświadczenie.
What the fuck? Wszyscy coś słyszeli, okej? I ja nie wiem, co reszta słyszała, ja nie wiem, kto co wiedział. Ja wiem, że ja nie widziałam nigdy żadnych screenów, żadnych konkretnych, nie wiem, historii jakiejś dziewczyny, żadnych, żadnych dowodów kompletnie. Żadnych dowodów kompletnie.
Ja nie widziałam żadnych screenów, nie widziałam konkretnych historii. Generalnie to ty kurwa nic nie widziałaś, a mieszkałaś z nim pod jednym dachem. Dzień później jej wspólnik, szeryf, postanawia ją oczyszczać.
Ja nie posiadam żadnych dowodów, żeby Lexy wiedziała, nie? Czyli
Dobra, ja ci tam wierzę, Sylwku. Niestety wkurwiłeś sukanek, bo lecisz w chuja i teraz drżącym głosem będziesz musiał przeczytać, ile wiedziała Lexy. Bo jeśli tego nie zrobisz, to sukanek wrzuci na story swoją wersję, która będzie niestety dla ciebie niszcząca, ponieważ działasz z Lexy w jednej drużynie i zaraz ci to udowodnię. Na tej samej transmisji kilka minut później do Wardęgi pisze Justyna Sukanek i potwierdza, że Lexy ukrywała Stuarta.
dostałem też wiadomości do Lexy, ona jakby dostała, dostała nawet korespondencję, co ta dziewczyna pokrzywdzona jedna pisała.
A i też dostawała te wiadomości, co Stuart wypisywał. Miała zeznania tej dziewczyny też, można powiedzieć. Zaproponowała, że menadżer pomoże prawnie, ale później się z tego wycofała razem, razem ze swoim menadżerem. Więc to trochę rzuca inne światło.
Nie życzę sobie, żeby ktokolwiek Lexy mieszał w takie rzeczy.
Lexy jako przyjaciółka Justyny wiedziała więcej niż ktokolwiek w całym Pandora Gate. Wiedziała o pokrzywdzonej, wiedziała o tym, co pisał Stuart.
Pokrzywdzona. A i też dostawała te wiadomości, co Stuart wypisywał.
Jej wiedza była tak obszerna, że Lexy nawet chciała dać Justynie adwokata.
Zaproponowała, że menadżer pomoże prawnie,
A potem z niewiadomych przyczyn się z tego wycofała.
ale później się z tego wycofała.
Finalnie Justyna została bez ochrony prawnej, na co, uwaga, wielki i podejrzliwy Sylwester Wardęga zareagował, że mogła nie mieć wystarczających dowodów.
Natomiast wciąż mogło jej brakować jakichś więcej dowodów, żeby coś z tym zrobić, nie? Nie wiem, ja też może jakoś przychylnie patrzę na Lexy.
Hu, jak słodko, Sylwestrze. Mając wiedzę, że Wardęga perfidnie ukrywa Lexy,
A i też dostawała te wiadomości, co Stuart wypisywał.
wiemy już, że jej menadżer o wszystkim wiedział i mówił, że nie może jej spaść włos z głowy,
Ja powiedziałem, że nie życzę sobie, żeby ktokolwiek Lexy mieszał w takie rzeczy, że tego nie życzę po prostu.
a Sławomir Bielski w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku otwierał szampana. Szkoda, że przewidujemy problemy. To zadajmy sobie pytanie, jak długo Lexy rzeczywiście wiedziała o Stuarcie? Aby to zrobić, muszę odpalić wehikuł czasu i jeszcze raz zrobić jeden powrót do odległej przeszłości, więc cofnijmy się do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Przynajmniej mi się kurwa wydaje, że nie mam dowodów, nie? Natomiast czy były jakieś rozmowy, e, z, które by uwiarygodniły jakoś Boxdela, że to jest jakiś spisek? Nie wydaje mi się, nie? Przynajmniej mi się kurwa wydaje, że nie mam dowodów, nie?
Tobie się kurwa wszystko wydaje. Dla ciebie słowa wydaje mi się to furtka do ukrycia prawdy. Jeszcze nie wiedział.
Lexy wydaje mi się, że jest osobą, która już raczej nic nie odpierdoli w internecie. Czy są tam jakieś trupy w szafie?
Wy, wy, nie, na razie nie mam nic, nie mam nic. Nie ma nic, co może wyjść, co może mi nie wiadomo co zrobić.
Wyjdzie, że...
Lexy już wtedy znała prawdę. Postanowiła usprawiedliwić Fagatę, dlaczego nie przeprosiła Stu. Powiedziała o tym Wardędze po tej transmisji na żywo. Bo jak to sam Wardęga mówi...
My sobie tutaj jeszcze poplotkujemy, bo lubimy sobie przekazywać różne fajne informacje.
Na transmisji na żywo miesiąc później Stu i Fagata byli już tematem tabu. Lexy bała się, gdy Wardęga zaczynał temat Stuarta.
Uważasz, że już powinna dawno iść i przeprosić się gdzieś wygadać. Kto ją powstrzymywał przed tym? Kto mówił nie idź, nie idź? No, taki doradzał, że ej, nie przepraszaj.
Pięć złotych.
<laughs> Co? Poczekaj, ja wyciszę, bo nie wiem, o co ci chodzi. Co? Jeszcze nie? Kurwa, poczekaj.
Wardęga i Lexy plotkowali po ostatnim live, po czym Lexy podzieliła się z nim informacjami o Stuarcie oraz mistrzu Śląska. Od tamtej pory Stuart był już tematem tabu. Widać to gołym okiem, bo za każdym razem wycisza mikrofon, unika odpowiedzi, zmienia temat. Widać było, że ta gra psychologiczna bawiła Wardęgę, który już widział materiały na Stu, które pokazała mu Lexy.
Jaką ja bym walkę chciał zobaczyć? Fagata kontra Julia Żugaj. Ja na przykład w Julii Żugaj dobinę takiego mrocznego, czarnego charakteru. Chodzi mi o tą wypowiedź, że, że, że jestem bardzo wdzięczna Stu. Wdzięczna Stu.
Oto Daniel Michalski. Jest to mistrz Wielkopolski, czy tam Małopolski. Śmieszne? Tak myślałem. Dziwnym trafem Wardęgę i Lexy bardzo rozśmieszył temat mistrza Śląska podczas tego samego live'a.
On gdzieś tam był mistrzem Dolnego, no, nie wiem jakiego Śląska. <laughs> Nie no, chyba mistrzem Śląska albo mistrzem Dolnego Śląska, nie mam pojęcia. <laughs> Nie wiem.
She knows, she knows, and I know she knows, and I know she knows.
Lexy szybko zrzędła mina, a Sylwestra żart bawił na tyle, że nie mógł się powstrzymać od śmiechu. Od tamtej pory Lexy unikała tematu Stu jak ognia.
Więc to trochę rzuca inne światło.
Następuje upadek High League. Następnego dnia Sławomir Bielski wraz z Lexy i Piotrem J., swoim menadżerem, wcielają w życie plan utworzenia nowej federacji, która będzie nosić nazwę Clout. Zaproponowali Wardędze bycie włodarzem.
I ja byłem na spotkaniu z nimi jakiś czas temu i właśnie kminiliśmy, bo miałem tam prowadzić też jakieś programy. No i tak gadaliśmy, czy że ja bym może nie dołączył, nie? Do y, taką ofertę też powiedziałem, że jeżeli chcecie, żebym coś prowadził...
Do zarządu Clout?
Tak. Że jak chcecie, żebym coś prowadził, no to y, ja już nie chcę się bawić tak, że jestem po prostu tylko prowadzącym.
Był udziałowcem? Nigdy?
Udziałowcem?
No.
Czy ty kurwa normalny jesteś?
I nigdy o tym nie gadaliście?
Nie. Nie. Nigdy.
Czyli, czyli, czyli finalnie po prostu ty nie wiedziałeś nic o Pandorze i Piotrek też nie wiedział nic.
Nie. No nie.
Nic przed Pandorą nie wiedział.
No pewnie, że nie. No kurwa, no jak?
Marcinku, ja ci powiedziałem, żebyś uważał na to, co będzie w przyszłości, po tym, jak to się rozkręci, bo pamiętaj, że rozmów i ludzi będzie chciało rozmawiać dużo. My o tym wiedzieliśmy też wcześniej, o wielu rzeczach. Największą głupotę mogą, mogą popełnić osoby i między innymi z tych trzech osób, które tam wymienili, padło twoje nazwisko. My mogliśmy naprawdę odpowiedzieć Fejmowi z takiej dubeltówki, że tam by się naprawdę nie schowali pod stół i długo by pod niego nie weszli. Generalnie rzecz biorąc, to chyba tutaj najmniej chodzi o Stuarta.
Jednak Wardęga nie mógł zostać medialnym włodarzem Clout, bo wciąż miał aktywny kontrakt z Fame. Aby chronić Lexy, nie mógł powiedzieć, że wie o Stu od niej, więc musiał przycisnąć Fagatę, żeby mieć podkładkę, że dowiedział się tego od niej, a nie od samej Lexy Chaplin. Sama Fagata przyznaje, że musiałeś o tym wiedzieć, skoro ją o to pytałeś. Więc kto ci w takim razie powiedział, Sylwestrze? Wardęga może teraz chronić Lexy, informując wszystkich, że o czynach Stuarta dowiedział się od Fagaty.
To chyba tutaj najmniej chodzi o Stuarta.
Tutaj nigdy nie chodziło o Stuarta. Nigdy nie chodziło o dobro ofiar.